Jakoś, zdaniem obrońców swobód w internecie może prowadzić to do blokowania różnych treści i cenzury w imię walki z piractwem. Zapisy ACTA są niejasne i budzą wiele wątpliwości.
Q, C Q frecuencia o la atenta, atenta frecuencia. Esto es treinta, treinta división, treinta división Galicia.
Słuchajcie, to jest Mateusz. Mateusz będzie zbierał wasze podpisy do referendum. Trzeba trochę danych wpisać, PESEL. Kilka dni, także wydaje mi się, że damy radę. Damy radę? Dzięki, Mateusz. Pytanie, dlaczego w demokratycznym państwie prawa tak ważną umowę międzynarodową, jaką jest umowa handlowa dotycząca zwalczania obrotu towarami podrobionymi, rząd tak długo ukrywał przed społeczeństwem? Dlaczego ACTA wprowadzono po cichu, za plecami obywateli, bez konsultacji społecznych, dokładnie w czasie zmiany kadencji rządu? Samo porozumienie powstawało od dwa tysiące siódmego roku podczas tajnych obrad. Nie wiadomo, kto wedle ACTA jest piratem i kto narusza prawa autorskie. Generalnie taką osobą może być każdy. Nasza przeglądarka automatycznie zapisuje materiały do dźwięków, tekstów i obrazów znajdujących się na stronie, na którą wejdziemy, więc wtedy automatycznie łamiemy prawa autorskie. Po drugie, piractwo na skalę handlową jest karalne zgodnie z ACTA, ale ACTA nie określa, od kiedy moje działanie jest piractwem na skalę handlową. Więc pytamy się, ile razy muszę przesłać link i ściągnąć film, aby stać się piratem na skalę handlową. Kto o tym będzie decydować? Po trzecie, administratorzy małych lokalnych serwerów będą zmuszeni weryfikować wszystko, co zostanie napisane na ich stronach, gdyż to oni będą odpowiedzialni za łamanie praw autorskich. Można przyjąć, że oni nie będą w stanie kontrolować wszystkich wpisów, więc te serwery znikną, a na rynku pozostaną tylko te największe. No i teraz pytanie, co z serwisami, które gromadzą muzykę, filmy, obrazy, takie, które używamy? Jak ma działać, jak ma działać w świetle takiego prawa? Po czwarte, dostawca internetu ma nas śledzić. Czy powstaną więc komórki, które będą śledzić wszystko, co wysyłamy w mailach, co zamieszczamy na naszych blogach i przesyłamy do portali społecznościowych i czy przypadkiem nie łamiemy prawa? Przedstawię kilka konsekwencji dla nas, które mogą wyniknąć z powyższego. Po pierwsze, cenzura internetu. Po drugie, ograniczona wolność słowa. Po trzecie, utrata neutralności sieci.
Władza dla ludu, nie dla korporacji! Władza dla ludu, nie dla korporacji!
To walą hakerzy, ludzką frajerzy, to walą hakerzy.
W dziewięćdziesiątym szóstym żyliśmy w jedności, mówiliśmy one love, a w tekstach nie brakowało szczerości. Nie było pazerności ani walki o tantiemy. Przed koncertami paliliśmy jointy, a nie lemy. Rozmawialiśmy o karierze i blasku sceny. Przyrzekaliśmy sobie pomocy, że nie będziemy jak hieny bez ściemy. Idę teraz do nich, jadę z moim nielegalem. Mają mnie w p***, mówią, że są zajęci stale. Także zastanawiam się, kto jest kto, kto prawdziwość utracił, jaką cenę za to zapłacił. Wiarygodność stracił swoich braci, oni teraz wielkoludami skrzaci. Mnożą sukcesy, noszą markowe dresy, omijają finansowe stresy. Dla nich liczą się tylko pop wykresy. Także mimo wszystko to uważaj na przyjaciół, abyś ich zbyt szybko i gwałtownie nie utracił, bo to są doświadczenia z życia, jest ich sporo. Uwierz, oni muszą być pod ścisłą kontrolą, ścisłą kontrolą. Początek jest fajny, a potem o nic nie dbają. Pierw cię wspierają, a potem nóż w plecy wbijają. Podetną cię skrzydła, choć im nieraz pomagałeś. Łza się kręci wokół, bo je z nimi budowałeś. Razem z nimi kreowałeś i ich wspierałeś. Lecz życie pokazało prawdziwą puentę po raz kolejny. Naprawdę w dwa tysiące dwunastym mój odszedł bez żadnego słowa, będąc jak niemowa, po prostu wyparował i znikł. I teraz nie rozkminiam tego jak komisarz Big. Uodporniłem się dosyć dawno na ten trik. Odpowiedz sobie sam, kto tu jest Dick. I nieważne, że Allegro sprzedało moje dziewięćset płyt, to zdisuj ten beat, ty już będziesz lepszy ode mnie. Uzyskasz miano celebryta i opuścisz podziemie. Molesta ewenement, dziewięć dziewięć rok już dawno zdefiniowali, kto jest kto. Ja tylko przypominam teraz tobie to. Pamiętaj, że pustaki pociągną cię na dno, dlatego nie daj się w to wrobić i bądź zawsze czujny, bądź opanowany, ze swoim rozumem zgrany. Nawet gdy będziesz pijany, to bądź zorganizowany, a nic cię nie zaskoczy i miej takie stany, bo gdy będzie już za późno, to wylądujesz w piekle i zaczniesz się zastanawiać szybko i biegle, czy to naprawdę przyjaźń, czy braterstwo widmo. Nigdy się nie dowiesz tego, jak być powinno.